Cześć, witajcie. Dziś będę mówiła o mózgu, o emocjach i będę mówiła o błędnych kołach, a także o nawrotach nerwicy. Zacznę od tego ostatniego tematu. Skąd te wszystkie nawroty? W moim przekonaniu te wszystkie nawroty biorą się najczęściej z tego, że w którymś tam momencie przerywacie pewną pracę nad sobą i gdzieś najczęściej wygląda to w ten sposób, że przerabiacie te wszystkie kwestie podejścia do objawów, natomiast w którymś tam momencie przerywacie pracę nad sobą, nie kończycie jej. Znaczy ja w ogóle jestem zdania, że praca nad sobą trwa <laughs> w sumie zawsze i bardzo często jest tak, że w momencie, kiedy jakby gdzieś nabywacie tego właściwego stosunku do objawów, nauczycie się w końcu tej akceptacji, tego przepuszczania, tego wszystkiego, to jakby nie za bardzo podejmujecie te wszystkie tematy odnośnie tego, co was do zaburzenia doprowadziło. Albo też podejmujecie je, ale w pewnym momencie przerywacie i czasem bywa tak, że z czasem tworzą się nowe jakieś tam problemy, których już też nie podejmujecie i to w efekcie prowadzi do tego, że jest nawrót, ale nie nawrót, bym powiedziała, nerwicy, tylko nawrót objawów, dlatego że ja jestem przekonana, że to nie jest tak, że nerwica do was wraca, czy też zaburzenie, ale wy wracacie do nerwicy czy do zaburzenia, do tych zachowań. Wracają do was objawy. Najczęściej jest tak, że wracają tak silne objawy, że wy się po prostu wkręcacie na nowo, dlatego że jeżeli ktoś funkcjonuje w ten sposób, że okej, w którymś tam momencie wychodzi z tego zaburzenia, powiedzmy, już nie nakręca tych błędnych kół, które najczęściej odpowiadają za utrzymywanie zaburzenia, ale jakby nie pracuje albo przerywa tą pracę nad pewnymi kwestiami, które doprowadziły tą osobę do zaburzenia, albo też pojawiają się nowe kwestie w życiu tej osoby, które też przeciążają układ nerwowy i ta osoba nie pracuje nad nimi, to w którymś momencie może dojść do tego, że te objawy będą tak silne, że ich będzie tak dużo, że one będą tak skumulowane, że ta osoba wkręci się na nowo w zaburzenie i znowu jest jakby w zaburzeniu i takie osoby mówią, że no kurczę, znowu nawrót, znowu jestem w zaburzeniu, czy z tego się da wyjść w sposób trwały. Da się moim zdaniem, ale to wymaga tak naprawdę pracy nad sobą zawsze. I teraz, żeby zostało właściwie zrozumiane, ja nie mówię, że zawsze macie być w takim poczuciu, że o Jezu, tutaj kurczę, mam tyle do zrobienia, jeszcze to muszę to i to w sobie poprawić, bo to nie jest w ogóle w tym rzecz. I nie z takiego poziomu. Pierwsza rzecz, jak najważniejsza, to jest tak jak mówiłam już wcześniej o tej akceptacji, że ta akceptacja to ona nie odnosi się tylko do objawów. Akceptacja jest w ogóle czymś, co jest potrzebne w życiu i także w odniesieniu do tego, co to teraz chcę powiedzieć, czyli do jakiejś tam pracy nad sobą. Najpierw trzeba siebie zaakceptować takim, jakim się jest. Na daną chwilę, bez żadnego ale, bez żadnego, że ja siebie zaakceptuję, ale jak będę, nie wiem, 5 kilo szczuplejsza, albo coś tam będę miała, albo coś osiągnę.
To nie w tym rzecz. Akceptujecie siebie na tą chwilę bez żadnego ale, ja siebie biorę takim, jakim jestem. Teraz, w tej chwili i nie ma żadnego ale jak coś tam. Nie, bierzecie siebie, jakim jesteście i od tego momentu możecie zacząć sobie nad pewnymi rzeczami pracować, ale z poziomu akceptacji. Z poziomu, że ja siebie biorę, ja siebie akceptuję takim, jakim jestem, ale sobie pracuję nad pewnymi sprawami, ponieważ coś tam bym chciał w swoim życiu mieć na przykład, albo coś robić i dlatego jakby pracuję nad pewnymi rzeczami, ale nie z poziomu odrzucania samego siebie, bo to jest zupełnie inna praca, zupełnie inaczej się pracuje, jeżeli się siebie akceptuje, a zupełnie inaczej, jeżeli się pracuje na zasadzie ciągłego niezadowolenia z siebie i wtedy tak naprawdę ile by się nie zrobiło, to ciągle jest coś nie tak i poza tym to jest zupełnie inna praca. Bardzo często jest tak, że taka praca, jeżeli człowiek siebie nie akceptuje, to jest taka praca bardzo często na poziomie właśnie jakiegoś perfekcjonizmu i innych tego typu tematów. To nie jest jakby rozwój swojej osoby, tylko to jest wkręcanie się w jakieś tematy właśnie, że ja muszę coś tam osiągnąć i wtedy będzie dobrze. To nie jest ta droga. No dobra, ale wracając do tematu nawrotów. To w moim przekonaniu te nawroty najczęściej właśnie z tego wynikają, że po prostu gdzieś w którymś momencie albo nie podjęliście tej pracy całościowej, albo ją przerwaliście w pewnym momencie, albo też pojawiły się jakieś nowe problemy w waszym życiu, których nie przerobiliście, a że już jest pewna taka tendencja do tego typu zachowań, znaczy do nerwic, więc zawsze może być tak, że za jakiś czas właśnie dojdzie znowu do tego przeciążenia układu nerwowego i będzie to tak silne, tych objawów będzie tak dużo, że możecie się na nowo wkręcić. Oczywiście nie musicie, nie jest to stuprocentowe, ale możecie. Jeśli chodzi o mózg, <laughs> to będę teraz mówiła o takich obawach, które bardzo często przyklejają się do wielu osób w zaburzeniu, a mianowicie, że coś z moją głową jest nie tak, że ja chyba już zakład bez klamek jest blisko. Bardzo często jest tak, że dużo osób w zaburzeniu, znaczy bardzo często, sporo osób w zaburzeniu boi się chorób psychicznych, boi się, że z ich mózgiem jest coś nie tak, że coś z ich głową, coś ich głowa źle pracuje. I skąd się najczęściej biorą takie obawy? Takie obawy najczęściej biorą się z tego, że wystraszycie się pracy swojego mózgu w stresie. Co mam tutaj na myśli? Mam na myśli to, co już mówiłam wcześniej w poprzednich moich nagraniach, że to nie jest tak, że objawy same w sobie są zaburzeniem. Objawy są objawami wynikające ze stresu albo z właśnie reakcji walcz albo uciekaj. Tyle tylko, że gdy wy zaczynacie je chronicznie utrzymywać, no to robią się z tego objawy nerwicowe, które są dokładnie tym samym, bo to też są objawy stresowe, tylko już chroniczne. Jakby one są wtedy bardzo często zintensyfikowane i często już takie troszeczkę i intensywniejsze i jakieś takie dziwniejsze dla was, no bo są już w tej fazie chronicznej, więc wy je odbieracie jako po prostu już często jako coś dziwnego. I jeżeli wy się właśnie wystraszycie pracy swojego mózgu w momencie na przykład reakcji walcz albo uciekaj, albo w momencie bardzo silnego stresu, to bardzo często sami doprowadzacie do tego, że chronicznie ten wasz mózg zaczyna w pewien sposób pracować. O co mi tutaj chodzi? Wyjaśnię tutaj na przykładzie serca. Jeżeli ktoś wystraszy się w momencie na przykład ataku paniki albo jakiegoś silnego stresu, pracy swojego serca, że to serce jakoś szybko uderzy, że jakoś niemiarowo, jakoś dziwnie. I jeżeli ktoś się tego wystraszy i zacznie jakby kontrolować to, zacznie kierować swoją uwagę na tą pracę swojego serca, monitorować ją, no to co się wtedy stanie? No to stanie się wtedy to, że po pierwsze taka osoba wytworzy ogromną ilość napięcia, bo zacznie tego, jakby bardzo często jest tak, że wtedy ciśnieniomierze, zegarki, sprawdzanie pulsu co chwilę, no to jakby nie trudno się domyślić, że wytwarza to ogromną ilość napięcia. To powoduje, że to napięcie powoduje, że te serducho jeszcze jakby bardziej zaczyna wam robić różne atrakcje, czyli jakoś szybko bić i tak dalej. Druga sprawa, że jak dostaniecie ataku paniki, no to nie jest tak, że te serce od razu musi się pouspokoić, bo może być tak, że przez jakiś czas one jeszcze będzie, bo was będzie dużo emocji i tak dalej, te serce może jeszcze gdzieś tam szybciej bić, no ale jak jeszcze wy dodatkowo zaczniecie to kontrolować i właśnie ciśnieniomierze, zegarki, sprawdzanie, no to sami doprowadzacie do tego, że jest ogromna ilość napięcia, to powoduje, że te serce rzeczywiście znowu szybciej jakoś bije, jakoś dziwniej uderza, to powoduje, że wy się utwierdzacie w przekonaniu, że no kurczę, tu jest coś grubo nie tak. To powoduje jeszcze więcej kontroli, żeby tam już, nie wiem, 3 zegarki na rękę, żeby upewnić się, czy ten puls na pewno jest ok i to powoduje jeszcze więcej napięcia i to powoduje jeszcze mocniejsze objawy. Do tego często dochodzą takie objawy, jak że drętwieje wam lewa ręka, szczęka po lewej stronie, jakieś kłucia w klatce piersiowej, nie wiadomo co, no bo to już wchodzi w fazę chroniczną i to jakby już się bardzo mocno intensyfikuje, no to wy już utwierdzacie się, że jest w ogóle no dramat totalny. Oczywiście pielgrzymki po wszystkich kardiologach i jakieś tam badania typu echo serca i tak dalej i wam wychodzi, no, że wszystko jest okej, a myślicie sobie, jak jest okej, jak przecież tu takie kwiatki się dzieją. No i tu jest bardzo istotne, żeby zauważyć, że to jest właśnie ten element błędnego koła, że wy sami nakręcacie ten młyn. I też bardzo często jest tak, że jak wy zaczynacie nasłuchiwać tej pracy swojego serca, to zaczynacie odbierać sygnały, których normalnie byście nie odbierali. Zaczynacie odbierać takie rzeczy, których normalnie byście nawet nie czuli, ale tu przez to, że to jest tak mocno ta uwaga do wewnątrz, to wy zaczynacie czuć pewne rzeczy, których normalnie byście nie czuli. Ja pamiętam, że w najlepszych momentach to miałam wrażenie, że ja jestem jednym wielkim sercem, bo ja te serce czułam w oczach, w uszach, w nogach je nawet czułam. Ja miałam wrażenie, że jestem chodzącym sercem. I dokładnie to samo dzieje się, jeżeli chodzi o mózg. Jeżeli wy się w pewnym momencie, na przykład macie atak paniki, albo jesteście w jakimś silnym stresie, jest właśnie aktywowana reakcja walcz albo uciekaj i wy się w tym momencie wystraszycie swoich myśli, bo to podobnie jest jak z serduchem. Jak zaczynacie się stresować, no to serce może zacząć szybciej pracować, bo serce bije i tak samo mózg myśli i może być tak, że w momencie silnego stresu te myśli zaczną wam przyspieszać. To tak często różne osoby mówią, że mają takie poczucie, że te myśli galopują wręcz i też te myśli mogą być jakieś w tym momencie dziwaczne, jakieś straszne, makabryczne, jakieś takie powykrzywiane. I jeżeli wy się tego wystraszycie w tym momencie, to co się zaczyna? No dokładnie to samo, co z sercem, czyli zaczyna się kontrola swojego mózgu, swojej głowy i zaczyna się jakby nasłuchiwanie, czy wiecie, takie wsłuchiwanie się, czy ja dobrze myślę, czy ja dobrze coś zrozumiałem, takie bardziej monitorowanie, <laughs> powiedzmy. Czy ja dobrze coś rozumiem, czy ja dobrze coś powiedziałem, czy ja dobrze myślę, czy moje myślenie jest poprawne, a może nie jest poprawne i co się wtedy wam wydaje? No wtedy wam się wydaje, że kurczę, coś jest grubo nie tak. Dlaczego? Dlatego, że jak wy zaczynacie, to jest tak samo jak z serduchem, jak zaczynacie kontrolować pracę swojego mózgu, to wprowadzacie bardzo dużo napięcia. Powodujecie, że to napięcie nie może zejść, bo jakbyście jakby zaakceptowali, że dobra, zestresowałem się, stąd takie myśli dziwaczne, no to to napięcie z czasem by zeszło. Natomiast jak wy jakby wystraszycie się tego i zaczynacie to kontrolować, to powodujecie, że tego napięcia jest coraz więcej właśnie wynikającego z kontroli. To powoduje, że tych myśli dziwnych, strasznych, jakiegoś takiego potoku myśli jest coraz więcej. To was utwierdza w przekonaniu, że no coś grubo z tą moją głową jest nie tak. I to wprowadza taki element błędnego koła. To znaczy im bardziej wy nasłuchujecie, kontrolujecie, sprawdzacie to, tym bardziej wydaje wam się, że to wszystko jest jakieś dziwne, bo tych myśli dziwacznych jest coraz więcej, a to wynika z napięcia i też wynika z waszej takiej lękowej interpretacji, bo w zaburzeniu lękowym jest tak, że my mamy bardzo wąskie normy wszystkiego, to znaczy nam się wydaje, że zawsze nasza głowa, serce i wszystkie organy ciała pracowały tak korekt, tak poprawnie, tak wszystko było zawsze na tip-top, a teraz nagle jakieś kwiatki. Tymczasem wcześniej też tak nie było, tylko po prostu myśmy tego nie rejestrowali, myśmy tego nie jakby wyłapywali wszystkiego, bo nie skupialiśmy na tym uwagi. Druga sprawa, że też, <laughs> znaczy to w sumie ta sama sprawa, że przez to, że my mamy takie poczucie, że to wszystko musi być takie poprawne, no to też często czytam takie wpisy gdzieś tam w różnych miejscach, że ktoś ma pulsu, dajmy na to 96 i ciśnienia tam 138 na 86 i taka osoba już prawie chce pędzić na SOR, bo jest przerażona, że co się ze mną dzieje, nie? Dlaczego? Dlatego, że tak często bywa tak, że osobom takim wydaje się, że ten puls to w zasadzie powinien być no tak 60, bo 65 to już trzeba się zastanowić nad SOR-em. No a ciśnienie to tak 120 chyba na 80 jest norma. I tak powinno być cały czas. I jak jest jakikolwiek odchył od tego, to panika, a jak nie daj Boże już jest większy odchył, to już jest stan Nie wiadomo jaki, prawie że wyrąbania w kosmos, bo po prostu no, my mamy takie poczucie, że to wszystko powinno być takie idealne, no i poprawne, a tymczasem przez to, że zaczynamy nasłuchiwać czegoś, kontrolować coś, to tym bardziej nasilamy napięcie, tym bardziej nasilamy stres i tym bardziej mamy więcej tych anomalii. Druga sprawa, że wyłapujemy jakieś rzeczy, których normalnie byśmy nie wyłapywali. Często jest tak, że jak ktoś ma takie lęki, że no właśnie, że coś z jego głową jest nie tak, to często bywa tak, że taka osoba próbuje kontrolować, czy nie ma jakichś omamów słuchowych, wzrokowych, no i wtedy jest tak, że taka osoba może słyszeć, nie wiem, sąsiada 3 piętro wyżej, bo jest takie wyczulenie na każdy dźwięk, na każdy jakiś szmer i oczywiście to wszystko jest interpretowane lękowo, że no to już na pewno omamy słuchowe, a już ze mną się grubo <laughs> źle dzieje i w ten sposób się to nakręca. Dlatego ja tak często mówię, że tak ważne jest rozbijanie tych błędnych kół, bo jeżeli się nie rozbija tych kół, tylko samemu się nakręca w tym młynie, no to można to, że tak powiem, wprowadzać w fazę już tak chroniczną, że właściwie ciągle się chodzi w jakichś bólach, dyskomfortach i nie wiadomo w jakich stanach. I się taka osoba przez to, że to już jest w stanie chronicznym, naprawdę ma takie poczucie, że coś z nią jest grubo nie tak. Druga też sprawa to jest taka, że jeżeli wejdzie to też taką fazę chroniczną, to też trzeba mieć świadomość, że to jest jakby no, wtedy bardzo mocno zintensyfikowane. Tych objawów może być bardzo dużo i to może powodować, że właśnie, ja w sumie to powiedziałam, <laughs> dobra, to lecę dalej, bo w sumie to przed chwilą powiedziałam. Także dlatego właśnie ja jestem przekonana, że nie chodzi o to, żeby się uspokajać, tylko żeby zrozumieć jakby tą dynamikę i rozbijać te błędne koła. Dlaczego uspokajanie się nie działa? Bo nawet jeżeli ktoś trafi, dajmy na to, na takiego lekarza, kardiologa, jakiegoś mądrego, który wytłumaczy, że tym serduchem nie ma co się nakręcać, ale ktoś nie rozumie tej dynamiki, nie rozumie tego działania błędnych kół, to za chwilę ta osoba będzie miała kolejny wkręt. Bo jeżeli wy będziecie cały czas dążyć do tego, żeby jednoznacznie sobie ustalić, że z tym sercem na pewno, na 100%, na milion procent to wam nic nie będzie, to to jest niemożliwe, bo tego nikt wam z pieczątką nigdzie nie da. Oczywiście no, można zrobić pewne badania i usłyszycie, że macie zdrowe serducho i trzeba jakby skończyć temat i to w zasadzie powinno was skłonić do tego, żeby się zająć właśnie tym błędnym kołem, żeby tego nie nakręcać, bo tak jak mówię, wiadomo, badania trzeba zrobić, ale w momencie, kiedy jakby wyłapiecie, że tak naprawdę nakręca się to tym schematem błędnego koła, to trzeba pracować nad rozbiciem tego błędnego koła, a nie nad tym, żeby ciągle szukać uspokajania się, bo jeżeli wy będziecie się tylko uspokajać, ale nie będziecie pracować całościowo nad zaburzeniem, nie będziecie widzieć, że to są błędne koła, które się nakręcają cały czas z jednego tematu na drugi, Na ogół one się organizują wokół jakiejś tam przewodniej obawy, która jest, z reguły każdy ma jakąś taką główną obawę, czy tam jedną, czy dwie. U mnie to na przykład był lęk przed utratą kontroli. W którymś tam momencie zobaczyłam, że większość tych moich obaw, choć bardzo różnych, bo one tam naprawdę czasami były dziwaczne, tak naprawdę sprowadzają się do lęku przed utratą kontroli. Także dlatego tak często mówię w moich nagraniach, że chodzi o to, żeby pracować jednak nad zrozumieniem zaburzenia, a nie tylko się uspokajać, bo uspokajać się można bez końca. Skończycie z sercem, to zaczniecie z głową, skończycie z głową, to zaczniecie z płucami i tak bez końca. A te błędne koła też tworzą się bardzo często przez to, że wy zaczynacie kontrolować coś, czego w ogóle nie ma po co kontrolować. Tak jak na przykład ja sobie w pewnym momencie wymyśliłam, że dziwnie chodzę, jakoś bujam się na boki jak kaczka i zaczęłam kontrolować moje chodzenie i to powodowało, że właśnie ja sama zaburzałam moje chodzenie, bo ja w pewnym momencie coś mi się wydało, a że byłam w bardzo silnym lęku, no to umówmy się, że w silnym lęku obawy się bardzo szybko przyklejają, więc mi się wydało, że jakoś ja dziwnie chodzę. No to oczywiście przykleiło się do mojej głównej obawy lęku przed utratą kontroli, bo ja sobie wkręciłam, że za chwilę nie będę kontrolowała tego, jak chodzę, czy w ogóle nie będę chodziła, będę pełzać. I oczywiście zaczęłam się wkręcać w to, że no coś z tym moim chodzeniem jest nie tak. No to zaczęłam kontrolować to chodzenie. Jak zaczęłam kontrolować czynność, która tak naprawdę jest automatyczna, to sama zaczęłam ją zaburzać i zaczęłam rzeczywiście bujać się na boki. No bo sama zaczęłam. To jest tak samo jak na przykład komuś się wkręci, że coś z płucami jest nie tak, nie? I bywa często tak, że taka osoba ma za dużo powietrza, co interpretuje jako duszności. I co za tym za mało powietrza, więc przez to łapie jeszcze więcej tego powietrza, co powoduje, że ma jeszcze więcej tego powietrza, co interpretuje znowu jako jeszcze większą duszność i w efekcie jest błędne koło, że ta osoba po prostu sama sobie nakręca problem z tego, że źle zinterpretowała to, co się z nią dzieje. I dokładnie tak samo dzieje się, jeżeli ktoś się wystraszy pracy swojej głowy, znaczy inaczej, jeżeli ktoś się wystraszy swoich emocji. Jeżeli w momencie na przykład ataku paniki albo jakiegoś właśnie takich silnego stresu wystraszycie się swoich emocji, wystraszycie się tego, że te emocje mogą być w tym momencie bardzo intensywne, bardzo takie, wiecie, chwiejne, że możecie być jakieś takie wybuchy, możecie być płaczliwi w tym momencie, możecie być jacyś tacy przewrażliwieni, uwrażliwieni na wszystko. I jeżeli wy się tego wystraszycie, to bardzo często wtedy załączają się obawy w rodzaju no, jakaś mania, depresja, bo inne tego typu problemy i zaczyna się co? Kontrola swoich emocji. I dokładnie to samo dzieje się co z serduchem czy z mózgiem. Zaczynacie wtedy kontrolować to, czy wasze reakcje emocjonalne są odpowiednie i oczywiście tu najczęściej jest bardzo wąska norma, bo no, jak za bardzo się cieszycie, to już mania. I jak troszeczkę bardziej smutni, to depresja. I tu zaczyna być takie ciągłe pilnowanie tego, że wy musicie być w takim idealnym stanie emocjonalnym, w sensie, że te emocje muszą być takie odpowiednie i zaczynacie to kontrolować, zaczynacie to pilnować.
To powoduje, że wszystko wam się wydaje dziwne, bo zaczynacie być już tacy jakby wyłapujecie takie rzeczy, które normalnie też mogły być, ale wcześniej nie zwracaliście na nie uwagi i wam się wydaje, że one dopiero teraz zaistniały, wcześniej to na pewno ich nie było. No i to powoduje tak samo efekt błędnego koła, że zaczynacie, im bardziej kontrolujecie to, że wy macie się czuć jakoś tam emocjonalnie stabilni, tym bardziej powodujecie więcej napięcia, to powoduje, że się czujecie emocjonalnie niestabilni, to was utwierdza w przekonaniu, że to na pewno już jakieś problemy ciężkie emocjonalne, no to powoduje jeszcze więcej kontroli i napięcia, to powoduje jeszcze bardziej chwiejne stany emocjonalne, no i w ten sposób ten młyn się kręci. I tak nakręca się większość objawów nerwicowych. Zresztą tak samo się nakręcają te wszystkie kwestie natrętów, że jeżeli w pewnym momencie wystraszycie się jakiejś myśli, no to co się zaczyna? Zaczyna się kontrola tego wszystkiego. To powoduje, że jest bardzo dużo uwagi na jakąś myśl, to powoduje, że myśl staje się natrętna, a później jak myśl staje się natrętna, no to chcecie się jakoś pozbyć tej myśli, tych emocji, zaczynają się kompulsje, a kompulsje utrzymują natrętną myśl. I w ten sposób w takim młynie się to kręci i to naprawdę jest bardzo istotne, żeby gdzieś tam to zrozumieć i uświadomić sobie i podchodzić do tego właśnie z tym zrozumieniem i z tą odpowiednią pracą, a nie tylko się uspokajać i szukać odpowiedzi na te pytania, bo jeżeli będziecie ciągle wkręcać się w to, że wy musicie to wszystko rozwiązać, poznać te odpowiedzi na te wszystkie pytania, które was nurtują, uspokajać się, no to możecie się tak kręcić bez końca, może wam to tylko skakać z jednego tematu na drugi, albo te tematy będą gdzieś tam powracały i tak, no tak bez końca. Dobra, to będzie tyle w tym nagraniu, bo widzę, że już 20 minut mówię. Bardzo dziękuję za komentarze pod ostatnim nagraniem. Mam nadzieję, że pod tym też jakieś się znajdą. Pozdrawiam Was i do usłyszenia w kolejnych nagraniach.